Hej siemaneczko, z tej strony Matixoo i witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie na moim minecraftowym kanale w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, jakże to jest ogólnie świecie survival, ale ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałbym wam dać poradę, jak zrobić trofeum, który się nazywa Sound of Music po angielsku, jeśli ktoś ma wersję anglojęzyczną lub e, dźwięk muzyki, czy też podobne, jak jest polska wersja Minecrafta. Znajdujemy się na górze, którą pewnie dobrze znacie z pierwszych odcinków tej serii. I właśnie na takiej oto jakby łące właśnie robi się to trofeum. Trzeba postawić po prostu jukeboxa gdzieś, gdzie jest dużo kwiatów. I teraz tak, trzeba mieć taką płytę, która jest jedną z najrzadszych płyt w Minecrafcie. I jest to nowa płyta Lena Raine Other Side. To jest jedna z najrzadszych płyt. Oczywiście oprócz jedenastki. Więc jakby jak robi się to trofeum, po prostu trzeba włożyć to. Ale zanim to zrobicie, najpierw posłuchajcie tej porady. Nie mogą być kwiaty postawione przez gracza. Muszą to być wygenerowane raz samoistnie, czyli przez grę po prostu. To, to nie może też być na łące jakiejś zwykłej, tylko musi być na takiej, kierujcie się bardziej taką łąką, na górze gdzieś, gdzie jest dużo kwiatów, bo często takie w jeden kropka osiemnaście czy dziewiętnaście się spawnują. Więc jak już mówiłem, tak to się robi to trofeum. Trzeba zrobić ogólnie taką płytę, znaleźć w, w spawnerze. Znaczy można zwykłą keta jakiegoś wziąć, to nie, nie zależy od tego jest, tylko jeśli żebyście naprawdę na sto procent wam się to udało, to trzeba to jakby mieć taką płytę. Bo na, nie wiem, jak to jest na Javie, bo ja gram na Bedrocku, ale na pewno na Xbox i na P S cztery czy P S pięć to działa. Więc normalnie puszczamy sobie dysk i leci muzyka. I teraz pewnie za, za chwilę wam się pokażę to trofeum. Ja niestety je mam, więc nie mogę wam pokazać, jak to się wygląda na ekranie, ale mam nadzieję, że o, przyda wam się to, bo wiele osób chce robić nowe trofea, a po prostu nie potrafią je, ich zrobić, a przez to poradniki są niewyraźne i e, niezrozumiałe, więc ja też tak, czasami tak miałem, ale oczywiście sobie już niszczymy tego jukeboxa i oczywiście jeśli wam się ten odcineczek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę lub jakiś pozytywny komentarz.
Oczywiście czekajcie na następne odcinki. Myślę, że takie poradniki mogą Wam się spodobać i na pewno je docenicie. A teraz, no, no to ziomeczki, siemaneczko, dobrego dnia życzę Wam wszystkim. Oczywiście do, dobrych świąt wielkanocnych. No to cześć!